Co ty robisz? Ziomek! Ziomek! Ej, ej, ej. Dobra, traf go. Nie! Ty! Ty jesteś nienormalny. Yo, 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 dude! Okej, nie, nie, nie. Nie, yo, okej, tu jest naprawdę. Ziom, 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 ziom. Nie, nie, nie. No jeszcze ten wilk. Ja nie mogę, wszystko mnie goni. To kolejny wilk. To jakiś duch w ogóle, what? Okej. Okej, jest niefajnie, jest niebezpiecznie. Ile pająków mnie goni. Dlaczego ty masz...